Cześć, witam was serdecznie w odcinku specjalnym, w którym zapoznamy się jednym z mitów z San Andreas, który w rzeczywistości w GTA 5 został dodany, jak i wiele pozostałych różnych rzeczy. Jest to bardzo ciekawa sprawa, ponieważ tę misję będziemy mogli wykonać dopiero gdy grę ukończymy w 100%. Ja zrobiłem to dopiero niedawno i odblokowała mi się jedna misja z Nieznajomych i Dziwaków. Zobaczcie dokładnie, o co chodzi.
You lucky boy. You're real lucky.
Why?
I thought you was a squatch. Nearly put a bullet in you. Made my goddamn fortune.
A what?
A Sasquatch.
Man, you believe in that bullshit?
I spent 8 years combing these woods. I've seen one hundreds of times. I just never got a clear shot. Here, look at this. It's fresh sketch.
Man, you just gonna carry that shit loose in your pocket like that?
Always. Hold on. Damn! I could have sworn. They're clever bastards. Some of them wear orange so that people will think they're hunters. Let's go this way.
No dobra, po rozmowie z myśliwym, który co najmniej jest dziwny, zaznaczmy sobie tutaj miejsce na mapce, w którym występują ślady Wielkiej Stopy, o której przed chwilą zresztą wspomniał.
Sasquatches, huh?
Jak pamiętacie, mit ten przewijał się w Grand Theft Auto San Andreas, gdzie był on naprawdę uważany przez wielu graczy za ciekawostkę, która jest prawie nieosiągalna do obejrzenia. Był to oczywiście mit, który niestety nie był prawdziwy. Wielka Stopa po prostu w San Andreas nie istniała, ale twórcy GTA 5, jak i wiele pozostałych mitów postanowili wrzucić właśnie do tej gry.
What the hell was that?
Postanowili sobie może w pewien sposób zażartować i jak widzicie, właśnie zaczynamy ścigać Wielką Stopę.
Missed. Fuck.
Wielką Stopę, która krąży po lasach koło Los Santos, w Blaine County, jeżeli dobrze kojarzę.
Can't believe I'm gangbanging with Bigfoot.
Jak widzicie tutaj Franklin dorzuca od siebie pewne jakieś dialogi, które oczywiście mówią o tym, że to jest Wielka Stopa.
No wonder you fool caught his ass shit.
Najpierw musimy go dogonić, bo zobaczycie, że nie będzie nic zbytnio dużo widać, żeby się mu przyjrzeć. Widzicie, tam przebiega coś w lesie, ale no niestety nie jest to na tyle widoczne, żebyśmy mogli dokładnie stwierdzić, że to jest to.
Motherfucker run like a homeless.
No i wracając do tego, dlaczego twórcy pomieszczali to. Zapewne pomieszczali, żeby... O, teraz będzie widać go lepiej. No, skoczył w krzaki. Pomieszczali to przede wszystkim dlatego, że te mity w San Andreas były potworzone, ludzie bardzo się tym podjarali i szukali godzinami różnych rzeczy.
How does that look? Get down, boy.
Nie było tylko mit oczywiście o Wielkiej Stopie, był mit o Leatherface i różnych innych rzeczach. Natomiast tutaj twórcy postanowili to powrzucać, ponieważ gracze jak zawsze są ciekawscy i szukają takich różnych rzeczy.
Weird ass creature.
No i mówię, jeżeli chcecie rzeczywiście sami sprawdzić tę ciekawostkę, to musicie po prostu ukończyć grę w 100%. Nie ma innej opcji, gdyż ta misja nie pojawia się uprzednio. No i tak, musimy jeszcze uważać na zwierzęta, które nas atakują po drodze, bo no nie uda nam się wielkiej stopy zobaczyć, ale już w tym momencie chyba dobiegamy do celu. Tak, okej, jesteśmy na miejscu. Parę strzałów i zobaczmy, co się stanie z naszym celem.
Shoot me, human.
I just did.
Shoot me, human. Make it stop.
I just shot your ass and stopped.
I'm the last of my kind.
Yeah, evolution is a bitch.
We've lived in these woods 1,000 years.
Man, wait a second. Is this a fucking mask?
Make it stop, human.
Man, shut the fuck up with that bullshit. What the fuck is wrong with you running around the woods in a costume?
I'm the last of my kind.
You fucking freak.
Hey, I'm no freak. It's perfectly normal to admit to being aroused role-playing dressed as a fantastical beast.
What the fuck was that?
No dobra, pora rozwalić tego świra, bo jak widzicie, <laughs> to co najmniej dziwna sprawa.
What do you want us to do?
Man, fuck yourself, man.
Jeżeli przyjrzeć się dokładnie, no to jest dość śmieszna rzecz, dlatego że gościu jakiś psychiczny biega sobie po lesie w przebraniu Bigfoota. Jeżeli na początku patrzymy na ten dialog, wydaje nam się, że rzeczywiście to jest prawdziwy potwór, który był w tym lesie i się czaił. Tutaj widzicie go z bliska. No, po prostu koleś, który jest przybrany w maskę. No, wyglądało to naprawdę realistycznie, jeżeli chodzi o całe zorganizowanie. No i Rockstar, jak widzicie, kolejny raz po prostu postanowił sobie z nas troszkę pożartować i umieścił taki oto mit w GTA 5. Dobra, to by było na tyle. Cześć, dzięki serdeczne za oglądanie, trzymajcie się i do kiedyś. Pa!